Witam serdecznie, z tej strony Iwona Eriksson. Dzisiaj powiem troszeczkę na temat żakardów. Na temat żakardów mówiłam w moim ostatnim live'ie na Facebooku, który znajdziecie tutaj na końcu tego filmu. Pojawi się link do tego filmu. Ale ponieważ w tej właśnie transmisji uciekała mi troszkę robótka z obiektywu, to tutaj chciałam Wam pokazać dokładnie w tym tutorialu, jak to robić. Tutaj mamy lepszą ostrość, tutaj mamy lepsze miejsce, bo to nie jest na żywo i dlatego chcę Wam pokazać dwie rzeczy. Przy okazji z dwóch live'ów właściwie. Jedną rzecz, jak ja przerabiam żakardy, metoda trzymania nitek. Tutaj jeśli chodzi o trzymanie nitek w dwóch kolorach, jest to żakard dwukolorowy, a także w tych przejściach tutaj długich, gdzie mamy kilka oczek obok siebie jednego koloru, na przykład przy 5 oczkach, przy 7 oczkach, chcę Wam pokazać, jak łapać nitki z tyłu przy tej metodzie właśnie. I nie tylko przy tej metodzie. Tutaj jesteśmy teraz w tym miejscu, gdzie mamy 5 oczek białych, czyli 5 oczek żółtych, jasnego koloru. I ja najpierw pokażę Wam metodę, którą ja robię. I moja metoda <laughs> trzymania nitek jest taka, że w jednej ręce na palcu wskazującym lewej ręki łapię jeden kolor, a na palcu niewskazującym, tylko serdecznym prawej ręki drugi kolor. I po prostu powiedzmy przerabiam po angielsku. Z tym, że po angielsku jest narzucanie nitki tutaj palcem wskazującym. Oczywiście palcem wskazującym też można, ale ja akurat nawijam na serdeczny palec, jest mi w jakiś sposób tak łatwiej. I po prostu przerabiamy tak, jak jest we wzorze. Tutaj mamy 5 jasnego koloru, a potem mamy 3 ciemnego. Raz, dwa, trzy. I teraz jest tak, że musimy sprawdzać tutaj tą nitkę z tyłu, w tym przypadku tą szarą nitkę za tym jasnym kolorem, żeby ona nie była ani za ciasna, ani za luźna. Dlatego, że jak będzie za ciasna, to nie możemy rozciągnąć dzianiny, dzianina będzie bardzo zbita, a jeśli będzie za luźna, to ta nitka będzie po prostu wisieć. Więc trzeba przez cały czas monitorować kolor nitki, długość nitki. Teraz mamy kolor żółty, jasny.
Tutaj też za tymi trzema oczkami, niech nam się nie wydaje, że to jest tak mało oczek. Trzeba sprawdzić. Mamy 5 oczek jasnych i teraz znowu mamy 3 szare. Mieliśmy 2. Odwracamy, bo to i robimy tutaj w obwodach. Oczywiście w obwodach na drutach skarpetkowych też można robić. Teraz co jedno oczko mamy tutaj 3. Przy robieniu żakardów robi się wolniej, dlatego że trzeba sprawdzać przez cały czas. Niestety to jest wolniejsza robótka. Raz. I teraz tutaj, jak jesteśmy na tym zakręcie, to też trzeba sprawdzić tą nitkę, dlatego że tutaj może się okazać, że zrobiliśmy za ciasno. 2, 3, 4, 5. I teraz szarą nitkę. Raz. Sprawdzamy od razu, czy nie jest za ciasno. 2, 3. I teraz 5 żółtych. I teraz jest tak, jak mam 5 oczek jednego koloru pomiędzy drugim kolorem, to to nie jest jeszcze taka duża odległość, więc można po prostu tą nitkę szarą przeciągnąć tylko z tyłu, tak jak ja tutaj to robię. 2, 3. O, i tylko sprawdzać, czy nie jest za ciasno, czy nie jest za luźno. Ale jak będziemy robić teraz następne okrążenie, następny wzór diagramu, to mamy tutaj teraz 7 oczek i tylko jedno oczko ciemne. I w tym przypadku ta nitka, przynajmniej moim zdaniem, jest już za długa. Bo jeśli ta nitka będzie tutaj za długa z tyłu, to ona będzie nam wisieć. O, tak tutaj wisi, jak zbije oczka, to ona wisi i to brzydko wygląda. Jak jest normalnie, no to ona jest normalnie. Także ja czasami nawet łapię już przy 5 oczkach. Najczęściej łapię już przy 5 oczkach. Ale tutaj Wam pokażę przy 7 oczkach, żeby to było po prostu jasne. Dlatego, że przy 5 oczkach jeszcze można łapać.
Ale teraz będziemy mieć 7 oczek, czyli po prostu ja sobie przerobię 3 oczka, tak w połowie łapiemy mniej więcej. 3 oczka. I teraz musimy jakoś załapać tą nitkę szarą. Oczywiście można zrobić tak, że jak mamy dwie nitki, to po prostu przekręcamy te nitki tak, że ta szara przechodzi pod tą żółtą. Z tyłu tutaj będą zahaczone. O. A my sobie robimy dalej żółtą nitką. Tak? I tu widzimy, że ta nitka jest, zobaczcie, jest zahaczona, czyli już nie prowadzimy jej od tego punktu, tylko ona będzie prowadzona tutaj od tego punktu zahaczenia. Zobaczcie. Ona jest tutaj trzymana. Ale ja robię to troszeczkę inaczej. Trzymając w ten sposób nitki, jak ja trzymam, że jeden kolor z jednej strony, a drugi kolor z drugiej strony, czyli z lewej i z prawej. I zazwyczaj ten prowadzący kolor, tego, którego jest więcej, trzymam w lewej ręce, dlatego że dla nas jest bardziej naturalnie trzymać w lewej ręce, a tego koloru, którego jest mniej, trzymam tutaj w prawej ręce. I jak my teraz robimy, żeby załapać tą nitkę? Wkłuwam drut normalnie w oczko, narzucam tą ciemną nitkę tak, żeby była z prawej, z lewej strony tego oczka. Przerabiam normalnie oczko na żółto i wracam. Zobaczcie, tu już jest załapana ta nitka. I dalej przerabiam na żółto. I zaraz Wam pokażę, że ona jest załapana. Proszę bardzo. I ona jest załapana tutaj. Widzicie? I teraz sobie dalej przerabiamy. Teraz był czas na jedno szare oczko. I teraz robimy sobie z drugiej strony. Ja takie małe okrążenia wolę robić na drutach skarpetkowych, ale tutaj pokazuję Wam na drutach z żyłką, dlatego że jest bardziej, nie wiem, popularne robić dzisiaj na drutach z żyłką niż na skarpetkowych. I tutaj jest dłuższy kawałek na jednym drucie, więc lepiej to widzicie.
Czyli robię sobie 3 oczka tego prowadzącego koloru, wkładam w drut w następne oczko, zarzucam nitkę tak, żeby była po lewej stronie oczka, przerabiam oczko, wracam nitką i dalej robimy normalną nitką, dalej tą prowadzącą nitką robimy dalej. Proszę bardzo. Tutaj troszeczkę widać, ale w dzianinie potem, jeśli ta nitka nie wisi, jeśli ona jest dobrze tutaj, ma dobre naprężenie z tyłu, nie za duże, to ona zniknie. Może ona nie znika w takich, na przykład w bawełnach, w takich gładkich włóczkach, ale w takich lekko, lekko puchatych powiedzmy, powinno być szare dalej. W lekko takich mechatych włóczkach to jej nie widać. Jedno oczko szare i teraz znowu robimy żółte. Raz, dwa, trzy. Wkłuwamy drut, przerabiamy, przekładamy, przerabiamy oczko, wracamy i robimy dalej żółte oczko. To by było na tyle, jak ja robię żakardy. I zobaczcie, całkiem dobrze na lewej stronie to wygląda. Ja mogę przewrócić na lewą stronę, tutaj Wam pokazać. Tak, z tą strony będzie lepiej. Tu są te wcześniejsze, które robiłam na live'ach. Są trzy części tych live'ów, kiedy mówię o ażurach. Możecie sobie je zobaczyć tutaj w I jak Iwona. Dwa i jeden ostatni jest na końcu tego filmu. Pierwszy i drugi pod I jak Iwona. I ten ostatni, w którym niestety robótka mi ucieka z wizji, jest na końcu filmu. Ale właśnie o to chodzi. Oczywiście więcej tam mówię. Troszeczkę informacji przekazuję, troszeczkę więcej takiej generalnej informacji na temat żakardów, troszeczkę porad, więc sobie obejrzyjcie. Oczywiście nie jest tak strasznie widać, dlatego że na końcu ja pokazuję raz jeszcze, ale tutaj w tym filmie, w tym tutorialu możecie sobie dokładnie zobaczyć i mój sposób trzymania nitek, i mój sposób załapywania oczek. To by było na tyle. Dziękuję bardzo. Proszę, polub ten tutorial, skomentuj.
Udostępnij dalej, żeby więcej osób nauczyło się robić żakardy, dlatego że żakardy są bardzo fajne. Dziękuję, na razie, do usłyszenia.